Kamlotki.
Kazio i Europa. Cześć! To znowu ja, Kazio. Dzisiaj będzie mała lekcja geografii. Porozmawiamy o Europie. Zobaczcie. Tak wygląda mapa świata. A to są nasze kontynenty. Ameryka Północna, Ameryka Południowa, Afryka, Azja, Australia, Antarktyda oraz Europa. W samym sercu Europy znajduje się Polska, nasza ojczyzna. Czy chcielibyście bliżej poznać nasz kontynent? Ja również. Mamo, opowiesz nam coś o Europie?
Oczywiście. Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie. Europa rozciąga się od Oceanu Atlantyckiego na zachodzie do gór Ural na wschodzie oraz od Oceanu Arktycznego na północy do Morza Śródziemnego, Morza Czarnego i gór Kaukaz na południu. Europa jest drugim najmniejszym kontynentem na świecie. Mniejsza od Europy jest tylko Australia. Jednak pomimo niewielkich rozmiarów Europa jest bardzo ciekawym i zróżnicowanym geograficznie lądem. Większość jej terenu stanowią niziny, ale mamy też wysokie góry, piękne plaże, jeziora, rzeki, a nawet lodowce. Najdłuższa rzeka Europy to Wołga, a najwyższy szczyt to Elbrus. Większość krajów Europy należy do strefy klimatów umiarkowanych. To taki sam klimat, jaki mamy w Polsce, czyli raz jest zimno, raz ciepło. Gdy zejdziemy na południe, zauważymy, że robi się cieplej. Wielu Polaków lubi spędzać wakacje w krajach śródziemnomorskich. Właśnie ze względu na to, że jest tam bardzo przyjemny klimat. Europa może się pochwalić pięknymi starymi miastami i wspaniałymi zabytkami.
W Europie znajduje się aż 46 państw. Najmniejszym krajem jest Watykan, a największym Rosja. Rosja jest krajem transkontynentalnym. Oznacza to, że część jej powierzchni znajduje się na innym kontynencie. Gdybyśmy liczyli tylko te kraje, które w całości znajdują się na terenie Europy, to Ukraina byłaby największym państwem europejskim. Europa to bardzo zróżnicowany kulturowo kontynent. Podobno w Europie funkcjonuje aż 225 rodzimych języków. A w samej Unii Europejskiej mamy 24 języki urzędowe.
Unia Europejska? Gdzieś już o tym słyszałem. Och, już wiem! Pani Basia wspominała, że nasze przedszkole zostało wybudowane z pomocą dotacji z Unii Europejskiej.
Zgadza się. Polska jest członkiem Unii Europejskiej. O tym pewnie już nie raz słyszeliście. 9 maja obchodzimy Dzień Unii Europejskiej. To dobra okazja, by o niej porozmawiać i uświadomić sobie, jak ważna jest dla naszego kraju. Unia Europejska to gospodarczo-polityczny związek 27 demokratycznych państw europejskich. Jej hymnem jest znana wszystkim Oda do radości. Unia Europejska ma swoją flagę. Znajduje się na niej okrąg złożony z 12 złotych gwiazd na błękitnym tle. Flaga symbolizuje jedność, solidarność i harmonię między narodami Europy. Głównym celem Unii Europejskiej jest zapewnienie pokoju w Europie. Ale to nie wszystko. Kraje członkowskie wspierają się i dbają o swój wzajemny rozwój. Dzięki Unii Europejskiej możemy się swobodnie poruszać po państwach należących do jej terytorium, a nawet zmienić miejsce naszego zamieszkania, jeśli tylko mamy na to ochotę. Dzisiaj każdy z nas może na przykład uczyć się we Francji, czy przeprowadzić się na stałe do Hiszpanii. Do państw członkowskich Unii Europejskiej należą Austria, Belgia, Bułgaria, Chorwacja, Cypr, Czechy, Dania, Estonia, Finlandia, Francja, Grecja, Hiszpania, Holandia, Irlandia, Litwa, Luksemburg, Łotwa, Malta, Niemcy, Polska, Portugalia, Rumunia, Słowacja, Słowenia, Szwecja, Węgry i Włochy.
Dzięki, mamo, to bardzo dużo informacji. Nie wiem tylko, czy uda mi się to wszystko zapamiętać. Gdy będę starszy, chciałbym się wybrać na wielką podróż po Europie. Fajnie by było poznać te wszystkie ciekawe kultury, zasmakować nowych potraw i podziwiać piękne widoki. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!